Mało nas, choć w sam raz, by ratować ten świat, bo gdy znasz siłę swą, przezwyciężysz zło. Mało nas, lecz do gwiazd każdy skoczyć by mógł, gdy chce pokonać siły złe. Kod Lyoko więcej jest niż grą. Kod Lyoko wzmocni siłę twą. Kod Lyoko wrogów śle na dno. Kod Lyoko zniszczy każde zło.
Wyprawa.
Aelita, szybko! Yumi ma tylko pięć punktów! Bądźcie gotowe, zaczynam dewirtualizację.
Aktywowane wieże, walka, niebezpieczeństwo. Chłopaki, nie macie już tego trochę dość?
Nie.
A ja bardzo bym chciał już załatwić Ksanę.
O jednym zapomniałeś. Aelita ma wirus, który ją łączy z naszym kumplem Ksaną. Papa Ksana oznacza papa Aelita.
A ja nie potrafię stworzyć antywirusa, znaczy jeszcze nie.
Ej, ja mam pomysł. Może zbadamy ten nowy sektor, który odkryliśmy.
Sektor piąty? Nie wiemy, co w nim jest.
Ależ wiemy. Potwory, niebezpieczne pułapki i scyfozoa, jak go nazywasz, złodziej pamięci.
No tak, a jeśli jest coś jeszcze, na przykład informacje o Ksanie, musimy tam wrócić.
Masz rację. Skoczymy we trójkę.
Chyba we czwórkę. Też chcę wziąć udział w wyprawie.
Kiedy ta galareta na ciebie się czai? O nie, nie.
A co jak będzie trzeba dezaktywować wieżę? Pomyśl. Muszę tam być.
Daj spokój, Einstein. Z takimi ochroniarzami nie ma się czego bać. Obiecuję na nią uważać.
Dobra, jutro wieczór jest wyprawa.
O rany, ale późno. Moi rodzice już pewnie zwariowali. Pa, do jutra!
A my znów przegapiliśmy kolację i pomyśleć, że było spaghetti z klopsami.
Yumi, chodź do kuchni. Co wieczór przychodzisz bardzo późno, a dzisiaj to już przesada. Jest po dziesiątej, a tobie nawet nie chciało się zadzwonić.
W dodatku nic nie jadłaś. Co się stało, kochanie? Jeśli masz jakiś problem, możesz nam powiedzieć.
Nie, serio, wszystko w porządku. Uczyłam się matmy razem z Majteną, mówiłam wam przecież.
Z Majteną lekuje?
Aha.
Hmm, to dziwne, kiedy do niej dzwoniłem, uczyła się, ale sama...
Okłamujesz nas, Yumi, to nieładnie. Co się z tobą dzieje? Martwię się o ciebie, kochanie. Powiedz, masz jakiś kłopot?
Uwierzcie mi, wszystko jest w porządku. Widzieliście moje stopnie, są świetne. Nie ma się czym martwić.
Hmm,
Niepokoję się o nią.
Hmm. Musimy być bardziej surowi.
To miłe, że mnie odprowadzacie, ale jestem duża i mogę chodzić sama.
Co ty? Gdybyś była dość duża, nie musiałabyś nas okłamywać co do swoich późnych powrotów.
Chcecie mnie pilnować przez okrągłą dobę? O co chodzi? Jestem teraz w więzieniu?
Próbujemy cię zrozumieć i chronić.
No proszę, oto i cała rodzina Ishiyama.
Hmm?
No i pewnie też po mnie przyjdziecie, tak?
Będę tu czekał na ciebie o piątej i radzę ci się nie spóźnić.
O, jacy oni są słodcy.
Nie odpuszczą mi teraz. Ach, co za koszmar. Co gorsza, nie znoszę ich okłamywać.
Powiedz im, że walczymy w wirtualnym świecie przeciwko sztucznej inteligencji. Wtedy się uspokoją.
Ta.
Musisz zdobyć ich zaufanie. Przez jakiś czas trzymaj się z dala od Lyoko.
Huh? A co z wyprawą do sektora piątego? To przecież dzisiaj, nie?
Spoko, Jeremy nagra ci pełną wersję.
Jasne.
No chodźcie, na pewno nie możecie się już doczekać lekcji z panią Hertz.
Uczyłeś się do testu z biologii?
Jasne, że tak, słuchaj. Ryby są całkowicie przystosowane do wody, w dodatku pływają.
Jesteś beznadziejny.
<laughs>
Najpierw sektor leśny. Transfer Ulrika. Transfer Oda. Transfer Aelity. Skan Ulrika. Skan Aelity. Skan Oda. Wirtualizacja. Wszystko w porządku?
Jasne, potwory chyba śpią. Potrzebują dużo snu, żeby się zregenerować po naszych wizytach.
Musicie skoczyć na drugi koniec sektora i wsiąść do transportera. Dam wam pojazdy.
Juhu!
O, obiecałeś na nią uważać!
Żaden problem.
Jedźcie prosto i pośpieszcie się, bo zaraz przyjdą potwory.
Jesteśmy, Jeremy.
Dobra, wprowadzam kod. Scypion.
Leci transporter.
Jesteś tam, Jeremy?
Yumi?
Wszystko w porządku?
Yumi!
Wszystko w porządku?
Tak, są w transporterze. Jest dobrze.
No to powiedz im, że trzymam kciuki.
Jak wycieczka?
Zaczynam się do tego przyzwyczajać.
E, ja nie. Po co mi był ten piąty deser?
Jeremy, ściana się otwiera.
Tak, zaraz zacznie się odliczanie. Musisz znaleźć sposób na wyłączenie go. Bez tego nie zajedziecie zbyt daleko. Uważajcie!
Wszystko będzie dobrze. Ot obiecał uważać.
Zaczęło się! Wiesz, co się stanie, jak Aelita straci punkty życia?
Spokojnie, nie damy jej skrzywdzić.
Na końcu korytarza było wielkie pomieszczenie.
Mam wrażenie, że wystrój wnętrz zmienia się za każdym razem.
To jak mamy się orientować w terenie?
W końcu jesteśmy na wyprawie badawczej. Chodźcie, biegiem.
Uwaga, depczą wam po piętach trzy stwory.
Laserowa strzała!
Zostały wam tylko trzy minuty do końca. Śpieszcie się!
Tędy. Chodźcie!
Nie byliśmy już tutaj?
Skąd mam wiedzieć? Wszystko tu wygląda tak samo.
Nie.
Tutaj!
Jej, czterdzieści punktów od razu. Te pełzacze są mocne.
Są mocne i bardzo nieładne.
Jeremy, co robić?
Mam dla was nowinę. Jesteście w labiryncie. Skręcajcie zawsze w lewo i zaznaczajcie rogi. Jak natraficie na znacznik, skręćcie w prawo.
Ale odjazd, nigdy stąd nie wyjdziemy.
Postarajcie się, zostały wam już tylko dwie minuty.
O, jest wyjście! Udało się!
Miło mieć odrobinę fartu, co Einstein? Fart to podstawa, no nie?
No, świetnie. I co teraz?
Jeremy, widzisz coś u siebie?
A fart ci nie wystarczy? Biegnijcie z powrotem. Zobaczyłem mechanizm na ścianie. Szybko, czas ucieka!
Jest!
Skoczę tam.
Czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery!
Nie!
Ulrik!
Aelita, odliczanie skończone. Pomieszczenie zaraz się zmieni. Wszystko dobrze?
No, pełzacz uciekł, czyli dobrze.
Nie bój się, zmaterializuję chłopaków i wyciągnę cię stamtąd. Szybko, szybko! No nie. Aelita, Ot i Ulrik nie wrócili!
Co? Ale to niemożliwe! Zgubili się?
Chwilowo chyba tak.
Nie ma materializacji w piątym sektorze?
Jasne, że jest, jak tylko znajdę program.
Czy uda ci się go znaleźć?
To pewnie tak łatwe jak znalezienie antywirusa, ale spokojnie, zrobię to, co niemożliwe.
Hiroki, umiesz może robić większy hałas?
Ale tego nie da się ściszyć.
Hiroki.
Mm.
Hiroki, idź do pokoju, no już.
Hmm?
Pasuje.
Ja też pasuję.
Czyli gra skończona. <laughs> Mam pięć punktów więcej od ciebie.
Ale tylko w Goban. Nie zapominaj, że grałam białymi. Z Komi wygrywam o pół punktu.
O.
O, no, pora spać. Dobranoc.
Dobranoc, kochanie.
Jeremy, jak wam idzie?
Słabo, biegnij do fabryki.
Jeremy, słyszałeś?
To Scyfozoa. Idzie do ciebie. Nie bój się, Yumi już biegnie.
Yumi, mogę wejść? Chcę z tobą porozmawiać. O! O! Yumi?
Ach, ach. Jeremy, jestem w windzie.
Musisz znaleźć Aelitę w piątym sektorze. Scyfozoa tam jest.
A chłopaki?
Optymistyczne przypuszczenia?
Poproszę.
Mam szansę jedną na milion, że znajdę właściwy kod, który ich sprowadzi.
O.
Przepraszam, że pana niepokoję o tak późnej porze.
Ale bardzo się martwimy.
Tak, tak, rozumiem, ale możliwe, że Yumi jest gdzieś na terenie szkoły.
No jasne, na pewno siedzi u tych swoich kumpli. Chodźcie.
Jesteś na skraju terytorium, Yumi. Lepiej uważaj, Ksana zrobi wszystko, żebyś nie wsiadła do transportera.
O, o, o. Jeremy, prowadź ten kod.
Yumi!
E, nikogo nie ma.
Tutaj też nie.
Szukacie kogoś?
Hmm. Sisi, wiesz, gdzie mogą być twoi koledzy Stern, Belpois i Della Robbia?
Pewnie znów rozrabiają, jak zwykle. Nie mam pojęcia gdzie, ale ich maskotka może wam pomóc.
Maskotka? Jaka maskotka?
Tadam!
Zapchlony, śmierdzący kundel. A, a, przepraszam, panie dyrektorze.
O, cześć, pieseczku. Gdzie pobiegł twój pan?
A!
Szukaj go!
A, chodźmy.
Hmm.
Trzymaj się, Yumi jest w drodze.
Mam nadzieję.
Yumi, słyszysz mnie?
Tak, jestem na arenie. Transporter zabrał mnie w samą porę. Okropne robale.
Posłuchaj, przejdź do korytarza i wciśnij przycisk, zanim skończy się odliczanie, dobra?
Dobra.
Jeśli dobrze rozgryzłem ten sektor, to powinno się udać.
Co się dzieje z tym kundlem? A, no ja nie mogę. Przypomniało mi się, jak pracowałem w kanałach.
Pracowałeś w kanałach?
Wolę o tym nie mówić.
Tylko dwie minuty, Yumi! Minus dziesięć punktów! Nie ma czasu na wygłupy!
To dziwne. A!
Jim, tracimy czas.
Oddawaj mi kapeć, pchlarzu! Dawaj, no puszczaj!
Yumi, nie mamy już ani chwili. Znalazłem ten mechanizm. Masz go po prawej i tylko dziesięć sekund. Dwie sekundy!
To działa, Jeremy.
Zaraz nastąpi rekonfiguracja. Udało się! Aelita, idź korytarzem z tyłu.
Ha? Jej, to chyba jakaś winda.
A wiesz, do czego są windy?
Do jazdy.
Yumi!
Spróbuj chwycić Aelitę po drodze.
Dokąd mnie zabierasz?
A skąd mam wiedzieć? To interfejs.
Wchodzę tu. Niesamowite.
Co?
Nie uwierzysz, ten interfejs daje dostęp do danych Ksany.
O?
I Ksana mieszka w piątym sektorze.
Ale ma bałagan w domu. Wszędzie tu pełno różnego robactwa.
Mam dostęp do wszystkich informacji. Nie mogę!
Szukaj kodów do dewirtualizacji w piątym sektorze. Może uda nam się uratować chłopaków.
Jeremy, potrzebuję pojazdu.
O, niedobrze. Kiedy Aelita siedzi w interfejsie, ja nie mogę tu nic zrobić.
Chyba znalazłam. Wysyłam ci go.
Dobra, już przejmuję kontrolę.
Mm. Co taka ładna dziewczyna by tu robiła?
I co to za miejsce?
Jeremy, dawaj pojazd, już!
Już się robi.
Jak stąd wyjść?
Tam są tunele.
Zamknięte.
Zaraz. Tunele. Może, może one pełnią taką samą rolę jak arena. Juhu! To działa!
No ładnie, Einstein.
Yumi! Wyszłam z wieży przechodniej.
Świetnie, poszukaj nieaktywnej, sprowadzę cię. Dobra, gotowe. Kod Ziemia.
W porządku, Jeremy. Jestem. A co z tamtymi?
Wprowadzam nowy kod. Materializacja Yumi. Materializacja Oda. Materializacja Ulrika. Oby się tylko udało.
Są!
Udało się!
Od! Jak się czujesz? Powiedz mi coś.
Mi coś... O, Kiwi!
Yumi, co ty tutaj robisz?
Będziecie musieli nam to wyjaśnić.
Ej!
O!
Aha! Chciałeś mnie przechytrzyć. Co to? Belpois! Ale gdzie my jesteśmy?
Nic ci to nie przypomina? Dziwne, bo już tu byłeś.
Co ty wygadujesz, mały? Pamiętałbym.
Niekoniecznie.
E?
Powrót do przeszłości.
A więc ciągle nie chcesz nam tego wyjaśnić?
Dobra, powiem wam. Zakochałam się.
Ach, Yumi, nie jesteś jedyna.
<laughs> A powiesz nam, jak on się nazywa?
O nie, wybacz, ale nie powiem. No to na razie.
Mm.
Chyba wreszcie uspokoiłaś rodziców. Co im powiedziałaś?
Prawdę.
Hmm?
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska.